Patrzcie, jaka piękność dzisiaj zawitała tutaj. Proszę się do kamery zaprezentować. Ta pani, a w zasadzie ja z tą panią spędzę święta. Do stołu zapraszam. Zapraszam panienkę do stołu. Tak, Fioneczko, no. Bierz się do jedzenia. No, a już się za zajączka się wzięła. No, to jest jajeczko dla ciebie. Marchewka też, to jest jej przystawka, to są moje. Owocka można dać troszeczkę chomiczkowi, czemu nie? No tak wyszło, że akurat z nią spędzam święta, ponieważ <laughs> no, nie mogę jej zabrać do rodziców. Siedmiogodzinna podróż to byłoby dla niej bardzo stresujące przeżycie. Polskie wyboje, kolejny zdecydowanie utrudniłyby jej sen. Chomiki to zwierzęta nocne, w dzień śpią. Warto zwrócić na to uwagę i nie kupować ich dzieciom. Nie wiem, kto wymyślił, że chomiki są dla dzieci. Jakiś sadysta po prostu. I tak to wygląda. Ja już się biorę za jedzenie. Słuchajcie, widzicie? Za dobrze ma u mnie. Przeżarta jest. No. Za tymi waflami to po prostu... Te wafle uwielbia, a teraz nic nie je. Albo się stresuje kamery, albo za dużo w dupie ma tej rudej. Miśka, to moje jedzenie! Tak to wygląda z tą wariatką. Tak? Miśka. Miśka. Fiona. Masz. Miśka. Kurde, tu jest twoje jajeczko. Tu, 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 tu. I zaatakowała zajączka. Wyczuła czekoladę. Nie mogę z niej, nie mogę. Zostaw tego zająca. To jest po prostu chomik wielkanocny. Już się władowała do koszyczka. Co ty, kwiatka atakujesz? Zostaw tego kwiatka, Miśka. Fiona. Zostaw tego kwiatka. Ej, Ruda. Ruda, nie jemy kwiatków. Ruda. Nie je się kwiatków. To jest taka typowa ruda złośnica, która się kompletnie mnie nie słucha. Patrzcie, jaka złośnica. No złośnica, nie? No, co ja się z nią mam? Dziuba. Buziaczko daj. Buziaczko. Mua. <laughs>